Laboratorium i Zakład Radiologii Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Lesznie wznowiły od poniedziałku przyjmowanie pacjentów ambulatoryjnych. Materiały do badań w laboratorium pobierane są w dni powszednie od siódmej czterdzieści do jedenastej, a wyniki wydawane są od trzynastej trzydzieści do czternastej trzydzieści. Istnieje również możliwość otrzymania wyników mailem. Aby maksymalnie ograniczyć wzajemny kontakt pacjentów między sobą, należy wcześniej zadzwonić i umówić się na konkretną godzinę pobrania. Aby się zarejestrować, należy zadzwonić pod numer sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia pięć trzydzieści dwa czterdzieści siedem lub sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia pięć trzydzieści dwa pięćdziesiąt dwa. Rejestracja czynna jest od siódmej do czternastej trzydzieści. Osoby ze skierowaniem na badanie U S G, rentgen, tomografię czy rezonans magnetyczny również przed zgłoszeniem się osobiście powinny najpierw skontaktować się ze szpitalem telefonicznie pod numerem sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia pięć trzydzieści dwa sześćdziesiąt. Rejestracja zakładu radiologii czynna jest od siódmej trzydzieści do piętnastej. Wcześniej zadzwonić muszą także ci, którzy mają już wyznaczony termin badania.